Drodzy absolwenci, życzę Wam, żebyście nauczyli się szanować swój czas, żebyście potrafili go właściwie wykorzystać, żebyście wiedzieli, że jest czas pracy, jest czas nauki, czas przyjemności, żebyście byli punktualni i żebyście wiedzieli, że czas płynie do przodu, czas nigdy się nie cofa i ta sama chwila nigdy nie powtórzy się dwa razy.
Drodzy absolwenci, mam nadzieję, że miło spędziliście czas na lekcjach języka polskiego, czas z książką. Życzę Wam, aby kolejny etap edukacji był czasem rozwoju, realizacji marzeń, no i oczywiście czasem, w którym będzie Wam towarzyszyła książka.
Przed Wami dorosłe życie, będziecie zbierali nowe doświadczenia, chowajcie je do własnego osobistego bagażu i wyciągajcie z nich wnioski. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Uczniowie mili, kończycie szkołę podstawową w Kowanówku. Życzę Wam prostej, świetlistej drogi ku przyszłości oraz żeby Wasze życie było tak wielobarwne jak te kredki. Chciałabym, żebyście zapamiętali, że uczyła Was kiedyś taka pani plastyki, która pomimo uczniowskich humorów mówiła do Was zawsze: aniołeczki kochane. Powodzenia!
Kochani absolwenci, moja klaso ósma. Nadszedł dzień, w którym musimy się rozstać. Mam nadzieję, że zdobyte kompetencje cyfrowe i świetna obsługa Messengera, WhatsAppa, Facebooka oraz poczty elektronicznej pozwoli Wam na y, komunikację, na rozmowy i również mam nadzieję, że nie zapomnicie o mnie. Będę bardzo ciekawa, jak ułożyły Wam się losy w nowej szkole. Mój telefon będzie zawsze dla Was miał wolny sygnał. Do usłyszenia.
Dobra, dzisiaj ostatnie doświadczenie. Pamiętajcie, jeżeli wam w życiu coś nie wyjdzie, zawsze można spróbować jeszcze raz. Najważniejsze, żeby nie tracić nadziei. Uda się, czy się nie uda.
Jeżeli się nie uda, to znaczy, że trzeba próbować po raz kolejny. Wytrwałości w dążeniu do osiągania celów.
Drodzy absolwenci, kończycie już przygodę w naszej szkole. Mam nadzieję, że nie kończycie jeszcze przygody z językiem niemieckim. Życzę Wam, żeby wiedza zdobyta na naszych lekcjach przydała Wam się w podróżach, wyjazdach do naszych najbliższych sąsiadów. Korzystajcie z niej i nie zapomnijcie, że jest jeszcze tak, coś takiego jak słownik. Możecie też zawsze do niego zajrzeć, ale myślę, że w głowie zostało Wam jeszcze trochę słówek, trochę zwrotów, które uczyli, których uczyliście się na języku niemieckim. Viel Spaß i do zobaczenia, mam nadzieję. Pa, pa!
Idźcie przez życie z młodzieńczym zapałem. Nigdy nie rezygnujcie z marzeń i planów. Niech pasja do sportu będzie was wiecznie żywa.
Nadszedł ostatni dzień waszej nauki w szkole w Kowanówku, dzień pożegnania. Z tej okazji chciałbym wam życzyć powodzenia w kolejnych etapach waszego życia, spełnienia wszystkich marzeń. Życzę wam, żeby wasze życie było ciekawe i kolorowe jak moja koszula. A żeby tak się stało, zachęcam was do podróżowania i poznawania świata, tego bardzo bliskiego, jak i dalekiego. Jednocześnie apeluję do was, żebyście zawsze pamiętali o konsekwencjach swoich wyborów i działań. Pamiętajcie, że musicie dbać o Ziemię, planetę, na której żyjemy i że nie jest ona naszą własnością, tylko pożyczyliśmy ją od przyszłych pokoleń.
Witam Was na lekcji techniki. Dzisiaj zrobimy najpierw demolkę z tego krzesła. Tak. Najpierw oczywiście to, co idzie nam zawsze najlepiej. Bierzemy najprostsze narzędzia. Mam nadzieję, że wiecie, co to jest. Kombinerka. Następnie klucz francuski. Młotek. Skiba to nie służy do walenia się po młocie, znaczy po głowie. Oczywiście niezbędna będzie miara. I śrubokręcik. I przy pomocy tych prostych narzędzi wykonamy super eleganckie krzesło w formie fotela. Tylko z tego materiału. Stop. No i czary mary, dwie godziny później otrzymujemy taki zgrabny fotelik, który można sobie spokojnie usiąść, oglądając na przykład jutro we wtorek Gwiezdne Wojny. Pa, pa!
Drodzy absolwenci, czym jest muzyka? Nie wiecie? Może po prostu niebem z nutami zamiast gwiazd. Z nutami zamiast gwiazd.
Bo w muzyce jest zapręta, magia nieba wzięta, nie odnajdziesz tutaj nudy, za to same cudy. Czy to lato jest, czy jesień, mnie muzyka radość niesie, radość niesie. Wiesz to przecież, że w tej muzyce jest zaklęta magia prosto z nieba wzięta. Znajdziesz tutaj wibracje niemal w każdym takcie. Czy to wiosna jest, czy zima, że muzyka wciąż się ima, mnie nic przed nią, mnie nic przed nią nie zatrzyma. Oby ta muzyka w waszych sercach, drodzy absolwenci, też się nie zatrzymała. Wszystkiego dobrego.
Kochani, życzę Wam, abyście na kolejnych etapach swojego życia zawsze w sytuacjach trudnych, ale i tych radosnych sięgali do słów Pisma Świętego. To są słowa samego Boga, a dla człowieka wierzącego Pismo Święte jest jak lampa, jest jak światło na ścieżkach naszego życia. I dziękuję Wam bardzo za wszystkie lekcje, za różne spotkania i za wiele, wiele rozmów.